Filip już jakiś czas spotyka się z nową dziewczyną. Jest w niej bardzo zakochany. Niestety chłopak nadal jest zameldowany na Felicjanek i tam przychodzi jego poczta, po którą musi iść. Postanawia zemścić się na byłej dziewczynie, przyprowadzając nową. Wie, że już rozleciał się romans Leny z Wojtkiem. Jak pomyślał, tak zrobił i wziął swoją ukochaną ze sobą. Dzwoni do drzwi i zaczęli się całować. Lena, widząc parę, jest wściekła. Również jest ciekawa, po co przyszedł, a chłopak odpowiada, że przyszedł po pocztę. To mogliśmy widzieć zapowiedzi nowego odcinka. Oj, coś mi się wydaje, że Lena będzie chciała wrócić do Filipa, bo na tej zapowiedzi nie wyglądała na szczęśliwą, ale wątpię, żeby z jego nową dziewczyną wygrała. Tak czy inaczej może będzie ciekawie. Co do zachowania Filipa, to moim zdaniem zachował się trochę jak rozkapryszony dzieciak, który chce pokazać swojej byłej: hehe, już nie tęsknię. Pewnie zdawał sobie sprawę, iż ją to zaboli, ale było to zbyteczne. Wiecie, jeszcze tak na marginesie jestem ciekawy, co nas czeka w nowym tygodniu, bo w tym była straszna mizeria. A ty jak myślisz, Lena będzie chciała wrócić do Filipa?